Rzecz, która mi się rzuciła pierwsza w oczy, to jest to, że bardzo lubisz być przy ścianie. Twoja praca zaczyna się od ściany, biorąc pod uwagę, że masz strasznie duży potencjał w całym placu.
Tak. Mhm.
Ściana, z mojego doświadczenia, jest wspaniałym narzędziem, jeżeli chcę uczyć konia odprostowania w momencie, kiedy mam osobę mniej umiejącą, ale kiedy ja już jestem osobą świadomą, a taką jesteś, to nie ma nic piękniejszego niż sprawdzanie, czy mój koń podróżuje prosto.
Mhm. Mhm.
Zachęcam Cię do zwrócenia uwagi na pracę szarlotki. Ja mam wrażenie, że ona na prawą stronę ma prawy zad stosunkowo słabszy.
Mhm.
Nie mówię, że jest
W ogóle się wygiąć nie chciała w prawo w ogóle, nie? W lewo się ładnie wygina, a w prawo nic.
tak. I to jest właśnie aspekt, który, na który zwróciłem uwagę w pierwszym momencie, że zaczynam widzieć nie kulawiznę, nie nieregularność, ale dyskomfort przy wzmacnianiu prawej struktury, opieraniu się na niej. Może być to kwestia dociskowa, ale ja bym zwrócił uwagę, że ona następnie przekłada się na łopatkę, którą blokuje.
Mhm.
I to, co powiedziałaś, szczególnie jadąc w prawą stronę, ona przerównoważa środek ciężkości na tą stronę.
Mhm. Tak.
I to jest naturalne, że konie jakby zawsze mają jedną stronę mocniejszą. Ale w takiej sytuacji przed pracą ja na przykład chciałbym, chciałem zaproponować swojemu partnerowi, żeby on się już próbował wdoginać lub wpisywać ten zakręt. Jeśli ten kawałek Cię zainteresował, to zobacz koniecznie całą rozmowę na moim kanale YouTube.